Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side as your shadow crosses mine. What it takes to come alive. It's the way I'm feeling, I just can't deny. But I gotta let it go. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place.
Cześć kochani, hej, witajcie na kanale Redhead. Dzisiaj zapraszam Was na obiecany przeze mnie jakiś czas temu haul z pończochami ze sklepu SHEIN. Mam nadzieję, że się cieszycie. Ja jestem bardzo podekscytowana i bardzo się cieszę, ponieważ to będą pończochy nie byle jakie. Co w nich będzie wyjątkowego, zaraz się okaże, także zapraszam Was do oglądania dalej tego filmu. Zaczynamy! Jakiś czas temu na stronie Pinterest znalazłam zdjęcia influencerek modowych pochodzących z Azji i ich stylizacje, ich outfity na tych zdjęciach mnie totalnie oczarowały, totalnie mnie porwały, zachwyciły i zainspirowały. Chciałam stworzyć podobne stylizacje, więc jeżeli chcecie, żebym takie stylizacje stworzyła, to piszcie w komentarzach, że chcecie. Wystarczy, że napiszecie poprosimy o stylizację i takie stylizacje stworzę. A co w tych stylizacjach jest takiego wyjątkowego? Otóż w tych stylizacjach pierwsze skrzypce grają pończochy, ale nie byle jakie pończochy, nie pończochy samonośne, tylko pończochy, które się doczepia do pasków, do pasa, do pończoch. I okazało się, że na stronie sklepu SHEIN można znaleźć tego typu pończochy, które są razem po prostu od razu połączone z paskami. Wydaje mi się, że to jest bardzo wygodne i bardzo fajne i myślę, że większość tych influencerek właśnie miała na sobie tego typu pończochy, które po prostu były w całości, trochę jak rajstopy zakładane. Także bardzo mnie to zachwyciło, zrobiłam zamówienie, mam tutaj paczkę. Ważne też jest, aby wspomnieć o tym, że w tym momencie bardzo, bardzo, bardzo dużo znanych na całym świecie celebrytek lansuje ten trend na pończochy w stylizacjach i noszą pończochy czy samonośne, czy pończochy doczepiane do pasków, chociażby wspaniała, mega kobieca Megan Fox ekstra wygląda w takiej stylizacji, zachwyca i też inspiruje. I jeszcze Wam dopowiem, że tego typu stylizacje Bardzo mi się podobały już bardzo dawno temu. Nie wiem, czy kojarzycie piosenkę Rihanny pod tytułem We Found Love. Był do niej nagrany teledysk i w tym teledysku Rihanna też nosi pończochy w stylizacji takiej bardzo dziewczęcej, bardzo ładnie się komponują i to też jest ważne, żeby o tym powiedzieć, że takie pończochy możemy stylizować na różne sposoby. Mogą być w sposób elegancki wystylizowane, ale mogą być też na luzaka, bardziej na sportowo, czy na dziewczęco, jak tylko chcemy, a ja już się nie rozgaduję dłużej i otwieram paczkę, bo się nie mogę doczekać, także zaczynamy. Paczka otwarta, wszystkie pończochy w zasadzie są spakowane, tutaj się coś poprzyczepiało do siebie, w podobne woreczki, jest tekturka, no niczego więcej nie oczekiwałam, to jest SHEIN, także spokojnie. Sprawdźmy pierwszą parę. Na początek sobie ją omówimy, a potem ją przymierzę do całej mojej eleganckiej stylizacji, bo te eleganckie stylizacje właśnie z tymi pończochami najbardziej do mnie przemawiają. Chyba sami dobrze wiecie, że to jest mój styl. Ja lubię się ubierać nie tylko dziewczęco czy kobieco, ale też elegancko lubię się ubierać. <laughs> Wyszła joda. Dobra. Cóż tu mamy? Mamy właśnie pasek połączony z pończochami. Te pończochy są bardzo cieniutkie. Czy one mają jakiś wzorek? Bo zamawiałam przeróżne. Z wzorkami, bez wzorów. Tutaj nie mamy wzoru, tylko taki gruby pasek na samej górze pończochy. Wydają mi się bardzo elastyczne, także może być ciekawie. I widzę, że nad tą pończochą będzie jeszcze taki dodatkowy paseczek, słuchajcie. Bardzo seksownie, bardzo ciekawie, także super. No dobra, no to chyba tyle. Jedziemy dalej. Po prostu przymierzam te pończochy i omawiamy kolejne. Nie ma się co rozgadywać.
What it takes to come alive is the way I'm feeling, I just can't deny. But I gotta let it go. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place.
I wskoczyłam w pończochy, co było mega trudne, bo strasznie się te sznureczki, te paseczki plączą przy zakładaniu, obracają się. Trzeba kombinować, żeby z powrotem obrócić tak, żeby były na prosto. E, słabe to jest, no i bardzo słabe jest to, że pończochy są za ciasne. Jak coś jest w jednym rozmiarze, no to można się spodziewać, że nie będzie dobre na każdego i na mnie te pończochy nie są dobre, tutaj wszystko mi wypływa, na górze jest zasłonięty ten paseczek, więc to jest taka pikanteria dodatkowa, można go odsłonić i jest bardzo sexy.
A raczej byłoby sexy, gdyby nie ten tłuszcz wypływający z nad i spod tego paseczka. Także nie, nie czuję się komfortowo, są za ciasne, są za małe, ale bardzo bym chciała znaleźć takie same w swoim rozmiarze. Kolejne pończochy to pończochy, które mają bardzo ładny pas. Pas wykonany z koronki. Ślicznie to wygląda. Bardzo też ładna jakość. I te pończochy, z tego co kojarzę, były najdroższe z całego zamówienia. One kosztowały około piętnaście złotych. E, także też nie były drogie, ale one były najdroższe. E, większość tych pończoch kosztowała w granicach sześciu do ośmiu złotych mniej więcej. A te były najdroższe na sto procent i one tak lekko połyskują. Jak się już rozłożą na nodze, to powinny leciutko, leciutko błyszczeć. Nie wiem, czy Wy to teraz widzicie, ale moim zdaniem bardzo są ładnie wykonane i y, ta pończocha jest taka mięsista. W zasadzie te pończochy y, są wykonane z bardzo fajnego, takiego mięsistego, y, dosyć kryjącego materiału. Także super ekstra czad, wskakuję w nie i się Wam pokazuję. Sprawdźmy, czy będą wygodne i jak będą wyglądać.
What it takes to come alive is the way I'm feeling, I just can't deny. But I gotta let it go. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place.
I pończochy przymierzone i słuchajcie, one naprawdę błyszczą. Co prawda spodziewałam się, że ten błysk to będzie taki bardzo mocny błysk, taki wręcz kiczowaty, tandetny błysk, a to jest błysk z klasą. Mam nadzieję, że aparat to dobrze oddaje, bo naprawdę tak delikatnie się błyszczą, bardzo ładnie to wygląda. Są dobre na rozmiar, są nawet, bym mogła rzec, trochę za długie, bo można je bardzo mocno naciągać. Ten materiał jest bardzo elastyczny. Kiedy je po raz pierwszy założyłam, to sięgały dotąd i nadal można było je ciągnąć. Musiałam je po prostu trochę zniżyć. Także super są i to jest na pewno one size. Wydaje mi się, że naprawdę większość rozmiarów wejdzie w te pończochy i wyglądają naprawdę ślicznie. Chodzi o to, żeby były widoczne, także nie mogą być za wysoko. Musiałam je obniżyć. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ładny efekt. Także ekstra są, bardzo mi się podobają.
I kolejne pończochy to pończochy z dodatkiem czerwieni, takiej winnej czerwieni. No i nie wiem, czy one nie są dla mnie zbyt odważne. Powiem Wam, że aż się ich trochę boję. Cieniutki pasek, czerwony oczywiście. Pończochy są dosyć cienkie, tak, też taka siateczka. No i na górze gruby czerwony pas. Fajnie, że te pończochy są bardziej elastyczne niż te pierwsze. W te chyba wejdę, z tymi pierwszymi to tak średnio, ale te wydają się być spoko. Także wskakuję w nie i się Wam też pokazuję.
Shine a light through an open door. Love and life I will defy. Turn away 'cause I need you more. Feel the heartbeat in my mind. It's the way I'm feeling, I just can't deny. But I gotta let it go. We've got love in a hopeless place.
Jestem w pończochach z dodatkiem czerwieni i powiem Wam, że w ogóle nie czuję się w nich komfortowo. W czarnych pończochach byłabym w stanie wyjść do ludzi tak na co dzień. Jeszcze byłabym w stanie, ogólnie noszę pończochy, ale nie takie, które mocno są widoczne. Ale w tych czerwonych absolutnie bym się tak nie pokazała publicznie. Dla mnie są zbyt wyzywające, są zbyt wulgarne i nie czuję się komfortowo w ogóle, chociaż ogólnie są fajne, jeżeli chodzi o długość. Są też elastyczne. Grubość tych pończoch też jest w porządku, bardzo ładnie wyglądają, tylko że ta czerwień, ta czerwień jest po prostu dla mnie nie do przyjęcia, <laughs> także nie. O, mam też te same pończochy, tylko w całości w czerni, bez czerwieni, czyli czarny paseczek na górze i czarne grube pasy na górze pończochy. Także wydaje mi się, że ten model będzie taki bardziej komfortowy, przynajmniej dla mnie byłby bardziej komfortowy w noszeniu na co dzień. Wolałabym wyjść w tych pończochach na ulicę niż w tych z dodatkiem czerwieni, ale po prostu jak testujemy, jak sprawdzamy, to widocznie po prostu też wzięłam te w czerwieni, wzięłam co było i tyle, i sprawdziliśmy i przetestowaliśmy, a teraz sprawdźmy te w całości w czerni. Wydaje mi się, że będą lepsze.
Love and life I will defy. Turn away 'cause I need you more. Feel the heartbeat in my mind. It's the way I'm feeling, I just Can't deny, but I gotta let it go. We found love in a hopeless place.
W całości czarne pończochy to zupełnie inna bajka i te są o wiele lepsze, chociaż zauważyłam, że tutaj bardziej się wrzynają. Te czerwone były bardziej elastyczne, ten materiał był bardziej elastyczny, a tutaj ten czarny materiał jest mniej i bardziej się wrzynają w skórę, więc troszeczkę uda wypływają, ale jeszcze moim zdaniem nie ma tragedii, da się to przeżyć. Fajne pończochy, bardzo fajne, takie akuratne, można by było rzec, w sam raz. Dobra jest grubość, tylko szkoda, że tutaj tak się wrzynają nieestetycznie, ale no, wydaje mi się, że jest mimo wszystko ok. I następne pończochy to pończochy, na które najbardziej czekałam, które najbardziej spodobały mi się, kiedy robiłam całe to zamówienie. Znowu dosyć cieniutki paseczek na górze, ale za to pończochy jakie wspaniałe, cienkie, a na górze koronka i falbanki. Bardzo kobiece, bardzo seksowne, też bardzo oryginalne, bardzo ciekawe. No mam nadzieję, że będą na mnie dobre, bo są zachwycające, także wskakuję w nie, bo się już nie mogę doczekać. Sprawdźmy, jak będą wyglądały na mnie.
We found love in a hopeless place. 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 Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side.
I wskoczyłam w moje ulubione pończochy z całego zamówienia. Warto było na nie czekać i intuicja mnie nie zawiodła. Wydaje mi się, że są najfajniejsze. Są odpowiednie na długość, nie są za krótkie, nie są za długie, dobrze je widać. Są bardzo elastyczne, bardzo ładnie wyglądają tutaj na udach w tym miejscu, nic się nie wylewa spod nich ekstra. Też grubość jest fajna, nie są za grube, nie są za cienkie. Moim zdaniem jest super, wszystko idealnie, bardzo fajne pończochy i naprawdę ekstra. I na dzisiaj to już tyle. To wszystkie pończochy, jakie zamówiłam ostatnio w sklepie SHEIN. Dajcie koniecznie znać, co o nich myślicie, co myślicie ogólnie o stylizacjach z takimi pończochami. Czy według Was są ok, są bardzo kobiece, seksowne i tak dalej, tak jak według mnie. Czy może dla Was to zbyt wulgarne stylizacje? Jestem bardzo ciekawa, także piszcie w komentarzach. A ja Wam dziękuję za uwagę i żegnam się. Życzę miłego dnia albo wieczoru, w zależności o jakiej porze oglądacie ten film. Ślę moc buziaczków, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!